Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam Was dzisiaj na kolejny halloweenowy odcinek. Tym razem znowu lekcja gotowania z Sarą. E, jak widzicie, mam tutaj nową ozdobę na włosach, dynki, dynki. Tutaj widzę też dynia będzie na naszej babeczce. Także moi kochani, dzisiaj robimy halloweenowe babeczki. Myślę, że bardzo fajne, takie zielone, pajęczynowe, stworkowe i dyniowe. Także zaczynamy. Zapraszam do oglądania, łapka w górę i oglądamy. I pierwszy, e, pierwsza rzecz to przygotowanie masy i na samym początku wkładamy, nie wkładamy, tylko wsypujemy mąkę do miski. Teraz bierzemy łyżkę i bierzemy sodę oczyszczoną. Proszę bardzo, jedna łyżka sody oczyszczonej, druga łyżka sody oczyszczonej i teraz poprosimy o zmielony cynamon do środka miski. Kolejna łyżka zmielonego cynamonu. Następnie potrzebujemy zmielony imbir, także zapowiadają się takie mm, dość intensywne babeczki. Zmielona gałka muszkatołowa. Mm, mm, mm. Poświrowali co? Sól. I teraz pewnie tą drewnianą łychą będziemy miechać. Miechać. Miechu, miechu, słuchajcie. <laughs> Przygotowana masa zaraz będzie gotowa, także oto nasza masa. I teraz potrzebujemy wsypanie brązowego cukru do miski. Dalej to jest masełko. Potrzebujemy pomieszać teraz to naszym mikserem, miksu, miksu, plastu, plastu i wsypujemy, wcze-, wczepujemy jajeczka. Jedno jajeczko, drugie jajeczko, trzecie jajeczko i czwarte. I pozbyliśmy się miski. Znaczy miska zrobiła się pusta, to chciałam powiedzieć. No i teraz dalej mieszamy, mieszamy. Czeka tutaj na nas również puree dyniowe. No u nas takich rzeczy w Polsce chyba ciężko dostać, no nie? Ale wydaje mi się, że dzięki temu puree ta nasza masa na ciasto, na babeczki będzie właśnie taka fajnego kolorku dyniowego. I teraz wszystko ładnie łączymy i jak widzicie, wszystko już jest chyba tak w miarę przygotowane do robienia babeczek. A nie, jeszcze tutaj jakieś posiekane orzechy pekan. Żeby to takie smakowite. Ja bym tu chciała jakichś owocków, no ale wiadomo, no tutaj jakieś truskawki to by nie pasowało, choć w sumie taka krew truskawkowa. Mm. Mogłoby być. Łączny wynik, cztery gwiazdki dostałam. Poziom ukończony, dobrze. I teraz przechodzimy dalej. Teraz rozgrzany do stu osiemdziesięciu stopni jest nasz piekarnik i co robimy? Przekładamy łyżką do naszych foremek na babeczki. Całkiem sympatycznie wyglądają te babeczki, powiem szczerze, podobają mi się jak najbardziej. Zjadłabym takie z orzechami, a jak żeby inaczej, może jeszcze jakieś rodzyneczki sobie wrzuciła tam, żeby było właśnie tak trochę bardziej słodyczowo. I pieczemy teraz babeczki, czekamy dwadzieścia sekund, ale te dwadzieścia sekund mija jak piętnaście, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, go! Wyciągamy! To nasze są babeczki. Troszeczkę musimy je wyciągnąć, żeby ostygły, tak mi się wydaje, bo cały czas leci z nich dym, zadymka, dymy here. Odstaw na kilka minut, aby przestygły, tak myślałam. No i czekamy, czekamy, czekamy. Kolejny poziom jest ukończony. No i słuchajcie, na maksa gwiazdki. To chyba dobry kucharz ze mnie, co?
Chyba jest dobrze. I co teraz musimy zrobić? Słuchajcie, udekorować nasze babeczki. Więc jeśli chodzi o dekorację, mamy tutaj rękaw cukierniczy w zielonym kolorze i teraz umieszczamy na jedną babkę, chyba na wszystkie trzeba. O, to fajne. Patrzcie. Każda inaczej wygląda. No, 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 dajcie znać, która polewa wasza ulubiona, bo ta mi się najbardziej podoba. Następnie potrzebujemy rękaw cukierniczy czerwony, a nie to czekoladowy, sorry. Ale fajny stworek, zobaczcie, taki nawet wampirek, zombiak. Pajęczyna jak fajnie wygląda i patrzcie tego pająka teraz na tą pajęczynę. No luks, fajnie to wygląda naprawdę. Teraz mamy oczka do naszego zielonego stworka. Bu! Mhm, mamy, ale fajny ten cukierek w kształcie kapelusza czarownicy, naprawdę super wygląda. No i teraz potrzebujemy dyńkę. No i tak wyglądają nasze gotowe babeczki. Zobaczcie, spójrzcie, przyjrzyjcie się dalej, kolejny poziom. Twoje babeczki halloweenowe są gotowe. Mi się mega podobają, dwa tysiące dziewięćset siedemdziesiąt punktów. I słuchajcie, lecimy jeszcze do kolejnej gry halloweenowej, kolejne gotowanie. Czekajcie, czekajcie. No i tak jak powiedziałam, do dzisiejszego odcinka mamy również kolejne gotowanie z Sarą i jest to, słuchajcie, cmentarne ciasto. Także zapowiada się mrocznie. Dobra, były babeczki, teraz czas na ciasto, jak najbardziej. Tutaj się bardzo cieszę, także przygotowania, zaczynamy przygotowania. Kuchnia ciemna, jak na cmentarzu trochę, co? <laughs> Budyń czekoladowy wyciągamy na samym początku. Dalej potrzebujemy mleczko z lodówki. Tutaj jest trzepaczka, jakaś miarka, tak mi się wydaje, dokładnie miarka kuchenna. Już tyle gram w te gotowania, że się kurde obeznałam w nazwach tych wszystkich przyborów, produktów i wsypujemy budyń. Taki budyń gotowy? Nie wiem, zawsze u nas w papierkach jest budyń czekoladowy. Może to właśnie taki proszek jest, bo widać, że zadymka jest. I dalej mleczko. I mleko wlewamy do miarki. Jedna miarka mleka. Dodajemy ją do naszego budyniu. Jak widzicie, kolejną miarkę mleka również potrzebujemy. Dobrze, nie ma problemu. I co dalej? Trzepaczka w użycie pójdzie jeszcze kolejna miarka. Powiem Wam szczerze, że jakbym ja gotowała, to ja bym robiła tak, żeby po prostu robić to na oko, a nie trzy miarki. No wiecie, bez przesady. I teraz sobie tutaj trzepiemy, trzep, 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 trzep. <laughs> I zrobione, słuchajcie. Pierwszy etap za nami, dwie dynie dostaliśmy i teraz kolejne przygotowania. Kolejne przygotowania jest to wyciągnięcie miski. Czy to jest ta nasza miska z zawartością? Dziwne, bo ja myślałam, że to już prędzej by było w lodówce niż w szafce chowane, no ale okej, no ich sprawa. Widzicie, tu jest ciasto przygotowane. Czy to ono tak sobie czeka do robienia? Czy my będziemy takie same robić? No jestem ciekawa, okej. Dalej potrzebujemy chyba coś z lodówki. Jest to, słuchajcie, serek śmietankowy. Tutaj jeszcze z lodówki potrzebujemy krem, łopatka i łyżka. Śmieszna taka łyżka zakręcona. Krem wsypujemy, wkładamy do miski, jak najbardziej. Wleciał. Taki twardy ten krem, bo w takiej kostce nam wyskoczył. No i teraz słuchajcie, sobie miksujemy, miksu, miksu, plastu, plastu, mamy to. Następnie kremik, widzicie.
A, łyżką musimy to przetransportować, że tak powiem. Okej, tutaj mamy ładnie wszystko połączone i teraz pewnie znowu będziemy potrzebowali miksera, a nie, jednak łopatka. No dobrze. To niech sobie tam mieszają, ja nie potrzebuję moich rąk używać, oni zrobią to za mnie, bo wiedzą najlepiej, jak to wymieszać. I co teraz tutaj przekładamy? Ok, mieszamy. I teraz nam się mikser przyda na pewno. Jak najbardziej. Słuchajcie, wszystko fajnie, kolorek został stworzony, wszystkie składniki zostały wymieszane, więc mamy taką polewę idealną, tak myślę, więc kolejne przygotowania mamy zakończone. I teraz przenosimy się, słuchajcie, na cmentarz! I tak, cmentarz. Ej, zobaczcie, ciasto jest zrobione. Ja myślałam, że będziemy sami robić ciasto. To jest trochę przypałowe, bo ja bardzo lubię właśnie te gotowania, jak wszystko od zera robimy. A tutaj jednak to ciasto jest przygotowane, no ale wiadomo, też można pójść sobie do sklepu i kupić ciasto, żeby już było, no, gotowe. No, trzeba czasem pójść na łatwiznę. Cia- ciastka czekoladowe, one wyglądają jak orełko, no nie? I tutaj mamy jeszcze łyżkę i potrzebujemy robot kuchenny, stawiamy go tutaj, ciasto odkrywamy z klosza i teraz będziemy pewnie smarować, tak mi się wydaje. O, patrzcie, teraz to jest moja kolej. O, dobrze mi poszło, co? W końcu coś mogę zrobić sama. <laughs> Także lecimy z tym tematem. I poleciało kakao i jesteśmy tutaj z ciastkami czekoladowymi. Odkryliśmy pokrywę naszego robota kuchennego i nasze ciastka Oreo się w nim znalazły. No trochę śmiesznie to wygląda, no nie? Patrzcie, jak podskakują, ale się to zrobiło czarne jak ziemia, jak wungiel czarny. I teraz musimy to wyłączyć. I co z tym robimy? Patrzcie, nakładamy łyżką chyba na to. <laughs> Hehe, zobaczcie. Śmiesznie to wygląda, no nie? Beka, jak ziemia. Mamy ziemię. Czarno to widzę, słuchajcie, czarno to widzę. Jeszcze kolejna łycha. No i mamy. Mamy to ciasto. I co dalej? Tutaj będzie jakieś nagrobki, chyba tak było. Taką widziałam informację. Słuchajcie, tak, nagrobki robimy. Potrzebujemy ciasto, potrzebujemy deskę i co potrzebujemy jeszcze? Owalne ciasteczka. Rozumiem. Teraz tutaj jakieś posypki, cukierki dyniowe. Mhm. Tutaj posypka z kości. <laughs> Strasznie to brzmi, co? Coś takiego białego, co to jest? Czarna polewa. Coś białego to jest czarna polewa. To nie, zła polewa. No i teraz te owalne nagrobki układam sobie. Tak? Aha. A, musiałam to rozdzielić na pół. Nożykiem teraz muszę. Uważaj na palce, dobrze. Nie wiem, co mam robić tu. Okej, przekrajamy. No tak, bo to musimy zrobić takie nagrobki. Następnie mamy tutaj już się przygotowane. Aha, to umieszczamy je tu. Rozumiem. O, dobrze. Patrzcie, dwadzieścia punktów. dwadzieścia punktów. Gitara. Gitara gra. I co teraz? Teraz czarna polewa. Czy będziemy robić tutaj jakieś napisy?
Okej, zobaczcie. Dali nam tutaj tego, takiego śmieszka yy, nietoperza. Tutaj jest czapka czarownicy. Następnie mamy duszka. Kacperek, była kiedyś taka bajka. Kacperek, duszek, Kacperek, coś tam. Tutaj jakiś potwór. A to może nietoperz czy potwór, nie wiem. Kolejny, czarownica. Ja bym chciała tu dynię zobaczyć. Nie ma! I co dalej? Teraz cukierki dyniowe układamy. Fajnie. Fajne to ciasto. Myślę, że łatwe do wykonania. Nie spodziewałam się, że takie ciastka Oreo tutaj będą dobre do przygotowania takiego tortu. I teraz kości zostały rzucone. No i tak wygląda, słuchajcie, nasze ciasto. Czy to koniec? Zaraz się dowiemy. Gotowe. Twój wynik. Uwielbiasz gotowanie i pieczenie. Odkryj świat niezliczonych przepisów Sary. No dajcie znać, bo ja nie tylko halloweenowe będę rzeczy nagrywała, bo już kiedyś nagrywałam to gotowanie z Sarą, na przykład świąteczne, to wiem, że Wam się teraz podobało i znalazłam mnóstwo halloweenowych, więc stwierdziłam, że nagram. I to chyba byłoby na tyle z tych gier halloweenowych, jedzeniowych. Już chyba więcej nic nie znalazłam, a może jak znajdę, to może jeszcze nagram, a może na kolejny rok zostawię. Kto wie, kto wie. Tymczasem dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli się podobało, poproszę o kciuki w górę. Zapraszam do kliknięcia przycisku subskrybuj, żeby być na bieżąco z moimi filmami. Wtedy będziecie mogli komentować, lajkować, dołączyć do mojej glam rodzinki. No, zapraszam. Jeżeli nie macie konta, to za darmo można je stworzyć. Mnóstwo zabawy czeka Was na moim kanale i dostaniecie powiadomienie o nowych filmikach. Także buziaczki, do zobaczenia w kolejnych moich filmach. Mua! Pa, pa! <laughs>